Hej, siemanko! Dzisiaj gramy w The Walking Dead.
Ja jestem Takagi.
A ja Milo i dzisiaj gramy w grę <laughs> po polsku Żywe Trupy. Pierwszy raz gramy na PC i dlatego dzisiaj będzie to lepszy odcinek.
Niż każde inne.
No właśnie, dobra, epizod pierwszy, nowy dzień.
The New Day.
Dobra, no i tak sobie gramy.
Ale teraz czeka nas dialog, więc będziemy cicho.
Tak, jest bardzo dobrze muzyka dobrana do klimatu. Jakbyście to zauważyli.
Well, I reckon you didn't do it then.
Dobra, teraz będę cicho bez dialogu.
Why do you say that?
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
And what do you say?
I say, yep, I know you didn't.
Ta. Zrobimy małą przerwę, bo ogólnie teraz Nathan gdzieś poszedł, a ogólnie nie bardzo teraz rozumiem, o co teraz chodzi. I poczekam trochę na niego, okej? Ta.
Dobra. Nathan powrócił, a więc gramy dalej. To się utnie. Chyba.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Zobaczymy teraz. Czeka nas kolejny dialog, więc Miłoszu, wyłącz mikrofon.
You're from Macon, then?
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the 70s. I always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect. A real shame, that is. Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown. Still there?
Sure is.
Good. I got a nephew up at UGA. You teach there long?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens? You want to know how I see it?
Sure.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
<sighs>
I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there.
Guess, moi widzowie.
Says it wasn't him.
Coś jest nie...
Crying and snotting all over right where he was sitting.
No, sorry. Helikopter i parę samochodów policyjnych nie krąży normalnie tak po ulicy, nie?
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane.
Coś się będzie dziać, ale nie powiem co.
And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Man.
Man? <laughs> Not even close. They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
O, ktoś jest?
This other time,
Nagle? What the fuck? Co się stało?
funny case.
Co jest?
Na pewno coś niefajnego.
Dokładnie, chodźmy dalej.
Co się kurde stało? Wczytywanie jest. Dobra, okej. Nyga, nyga.
Nie czekaj.
Dobra, widzimy jakieś zombiaczki, które nie zostały zaproszone na tą imprezę.
Okej, więc nasz bohater jest ranny, leży w samochodzie. Zobaczmy, jak dalej rozwinie się akcja.
Shit.
Dokładnie to każdy z nas chciałby powiedzieć.
Ah! Fuck! My leg. Hey! Hey, officer! Are you all right? I'm still cuffed back here!
Wybijamy szybę. Wybiliśmy szybę i teraz musimy przejść dalej.
Przejdźmy dalej. Wybierzmy, że chcemy wyjść w ogóle z tego samochodu.
Okej, wyszliśmy z tego samochodu policyjnego, policyjnej furki. Dobra, i teraz jesteśmy oszołomieni, w ogóle nie widzimy, co się dzieje. Jeszcze.
Rozwalamy sobie nogę o samochód. Idziemy wzdłuż tego samochodu.
No ale mów bliżej, nie słychać.
Okej.
Dobra, idziemy teraz wzdłuż samochodu i nagle leży sobie zombiak, który już tu leżał.
Officer?
Haha.
Troll. Tak więc generalnie w naszych filmikach z Xboxa jest lepsza jakość dźwięku.
Dobra, teraz zabieramy mu klucze, żeby otworzyć kajdanki. Okej.
Shit.
Dobra. Wypadły nam. I teraz trzeba je znowu wziąć. I otworzyć te kajdany, rozkucie.
Dokładnie. Teraz czeka nas otwarcie tych jakże pięknych kajdanków.
Kajdanek. Okej, otworzyliśmy je.
What the...
Officer?
What the fuck? What?
Co się dzieje?
Holy shit!
Musimy walczyć chyba z tym zombiakiem, czy nie wiem, co się tu dzieje w ogóle.
Get away from me!
Okej, musimy go teraz zastrzelić.
The hell are you?
Okej, trzeba załadować i strzelić.
Don't make me do this!
Boom headshot nigga.
Dobra, załatwiliśmy pierwszego zombiaka w grze. Juhu. Okej. Teraz rozlewa się tu plama krwi.
I widzimy jakąś postać.
Help! Go get someone!
Gracze, którzy grają już w tą grę, wiedzą, co to za postać.
There's been a shooting!
Odgrywa ona bardzo dużą rolę w tej grze. Jest pełno zombiaków. Skąd oni się tu wzięli?
Jak widać, apokalipsa zombie pełną gębą.
Dobra, teraz idziemy jakiś dom. Teraz już zombiaków. Teraz nogę. I teraz BUM! Trzeba przeskoczyć przez ten płot.
No dobrze.
Dobra, kończymy ten odcinek. Siemanko.
Ja jestem Takagi i kończę to odcinek.
Hello.